Witam Was serdecznie. Jak widzicie, dzisiaj nieco inaczej. Dzisiaj budujemy sim racingowego riga, czyli symulator w skrócie po naszemu. Symulator do ścigania się, do treningu, do zabawy w drift, do rajdów samochodowych, wyścigów samochodowych. Wszystko, jak widzicie, opierać się będzie na Fanateku. Mamy ręczny, czyli hydrołapkę, mamy zestaw podstawowy, czyli bazę pod kierownicę, mamy shifter, mamy dosyć wysoki model pedałów Fanateca, model V3 z load cellem. To jest bardzo ważne, bo ten hamulec można bardzo dobrze konfigurować. On może być naprawdę twardy i dość wiernie oddaje to, jak zachowuje się hamulec w rajdowym albo wyścigowym samochodzie. No i podstawowa kierownica okrągła, która sprawdzi się zarówno do driftu, jak i do rajdów. Myślę, że na początek taki zestaw będzie optymalny. No a tutaj widzicie kubeł firmy Bimarco, polska marka, bardzo przyzwoity fotel, model Hummer. Do sim racingu myślę, że jest to więcej niż wystarczająca opcja. No i cóż, czekamy na jeszcze jedną rzecz, a mianowicie kokpit. No bez tego trudno będzie zacząć. Kokpit od firmy GT Omega, model Titan. Powinien być pojutrze. Także na razie przegląd fantów, a za chwilkę będzie więcej. Zaczynamy od kierownicy. Zobaczymy, co jest w środku. Ja muszę Wam powiedzieć, że to dopiero przyszło. Tak naprawdę nie zdążyłem jeszcze nawet zajrzeć do tych pudełek, więc wiem tyle, co i Wy. Jakieś wlepy, wszystko solidnie zapakowane. Cóż mamy tutaj? O, mamy guziczki. Guziczki można po prostu sobie powymieniać, konfigurować według potrzeb. Wszystko, jak widzicie, bardzo, bardzo solidnie zapakowane. No, trudno się tutaj do tego jakkolwiek przyczepić. Tadam. No i mamy kierowniczkę. Jest naprawdę spoko. Jest niewielka, ale fajnie wyprofilowana. I jakościowo naprawdę przyzwoita. Fanatec ma bardzo fajny system. To też tutaj widzicie. To akurat jest prosty model, prosta wersja, aczkolwiek już to działa. A mianowicie chodzi mi o system Quick Release, czyli to, co pozwala bardzo szybko podmieniać kierownicę. Dzięki temu nie musimy odpinać żadnych kabli. Wystarczy jeden klik po prostu i kierownica siedzi na swoim miejscu. Aha, kierownica ma jeszcze jeden bajer, o którym zapomniałem, jak widzicie tutaj. No teraz jest to nieaktywne, ale tu jest wyświetlacz, który pokazuje prędkość. Nie wiem, czy nie ma też kontrolki zmiany biegu, czyli to tak zwanego shift lighta. No tutaj wspomniane guziczki, które można konfigurować. Kierownica jest kompatybilna z Xboxem, bo na razie mój symulator będzie opierał się właśnie o Xboxa. Może w przyszłości zamienię to na jakiś taki typowo gamingowy komputer, ale na razie powinno wystarczyć. No dobra, tutaj mamy ręczny.
Zobaczymy, co jest w środku. Jak widzicie, otwieram to po raz pierwszy, więc sam jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda. Dobra. Mamy jakieś kable. To nieistotne na razie. I mamy sam rękaw. Muszę Wam powiedzieć, że zapakowane jest to naprawdę solidnie. No i dobra, tak to wygląda. W moim przypadku będzie to zamontowane pionowo, czyli tak jak w driftowych samochodach. Opór jest dość solidny. Muszę powiedzieć, że fajnie to działa. No tak będziemy to montować, czyli właśnie w pionie. Tutaj mamy shifterek. Shifter, o ile się nie mylę, przychodzi w zestawie z dwoma różnymi gałami do zmiany biegów. Tak, zgadza się. Nie jest łatwo się do tego dobrać, ale to dobrze, dzięki temu bezpiecznie dojechało w jednym kawałeczku. Tak to się prezentuje. Jest naprawdę fajny, bardzo solidny. Tu zdaje się jest przełącznik, który możemy właśnie przełączać go w tryb tak. Jak widzicie, tutaj jest przełącznik, którym zmieniamy między trybem sekwencyjnym, gdzie zmieniamy biegi góra-dół w ten sposób, a tutaj przechodzimy w klasyczny układ H. Co ciekawe, biegów jest jak w niektórych nowych samochodach aż 7 w trybie manualnym, no i oczywiście wsteczny. Naprawdę muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo solidnie. A tu mamy, obok mamy jeszcze jedną gałeczkę. Można podmienić, wygląda naprawdę fajnie. No a tutaj mamy bazę do kierownicy. Również spakowane, tak jak pozostałe rzeczy. Czyli solidnie, ale niełatwo się dobrać. Tak to, słuchajcie, wygląda. Trochę niezdarnie to otwieram, ale otwieram to po raz pierwszy. No tak jak widzicie, tutaj macie ciekawie napisy <laughs> skonfigurowane na pudełeczku. Fast cars, fast drivers. No i tutaj pewnie jakieś kabelki, mocowania, papierzyska, instrukcje. A nas interesuje, co jest w środku. No dobra, mamy mocowania, mamy zasilacz, a w środku mamy samą bazę. Jest dosyć ciężka, bardzo solidny sprzęt.
Choć CSL jest to model podstawowy, to naprawdę już no, nie ma to wiele wspólnego z takimi marketowymi kierownicami, do jakich wiele osób przywykło. Napęd na pasku. Tutaj mamy diody, które pokazują obroty, czyli kiedy warto zmienić bieg. Urządzenie samo w sobie z zewnątrz jest dość proste. Tutaj mamy kilka portów, do których podłączamy właśnie ręczny, skrzynię, pedały i tak dalej. Zasilanie oczywiście i kabel sygnałowy do konsoli bądź komputera. No i to jest ten system Quick Release, o którym mówiłem, czyli tutaj w bardzo prosty sposób i szybki wpinamy kierownicę. A skoro już przy kierownicy jesteśmy, to może sprawdźmy, jak to będzie wyglądało razem. Wsuwamy, blokujemy i gotowe. Tak to będzie wyglądało. Myślę, że na początek naprawdę da radę, aczkolwiek trzeba przyznać, że Fanatec ma bardzo fajne kierownice i dość szeroki wybór zarówno do F1, do samochodów takich klasycznych wyścigowych typu GT3, więc kierownic jest gromada. Nawet mają licencjonowane kierownice Porsche, czy tak jak teraz zdaje się nowa kierownica od BMW z serii właśnie GT. Zobaczymy, no jak się wkręcę, to kto wie, może jeszcze coś dołożymy do tego. No i czas na ostatnią pozycję, chociaż nie wiem, czy nie najważniejszą. Wiele osób, które ma dużo pojęcia na temat sim racingu, twierdzi, że w sumie to pedały są kluczem. Pedały, które wiernie oddają to, jak się zachowuje na hamowaniu samochód i jak pracują pedały hamulca, gazu. Zobaczymy, co mamy w środku. Znowu masa pudełek, kartoników, mocowania, kable. Muszę przyznać, że pedały swoje ważą. Nie jest tak łatwo się do tego wszystkiego dopchać, ale już tak to wygląda. Sprzęgło chodzi dość lekko. Hamulec z wyraźnym, solidnym oporem. Pedały są bardzo solidne. W ogóle cała konstrukcja, jak widzicie, Wydaje się być bardzo solidna, bardzo mocna. Tutaj mamy regulację siły, jakiej wymaga hamulec, żeby działał. Można oczywiście jeszcze dodatkowo wymieniać tutaj różne amortyzatory, gumki, które powodują, że charakterystyka działania tych pedałów się oczywiście zmienia. To już oczywiście dla bardzo ambitnych, zaawansowanych speców od sim racingu, ale to są rzeczy dla nich po prostu kluczowe. O ile pamiętam, to nakładki na pedały można zmienić. W ogóle te pedały też można dostosować do swoich preferencji, czyli można zmienić punkty mocowań tych pedałów, można zmienić ich kąt, więc naprawdę da się to dopasować do indywidualnych preferencji każdego, kto albo się ściga i po prostu traktuje to jako rodzaj dodatkowego treningu, albo zwyczajnie jest do czegoś przyzwyczajony. Wspomniałem o tym, że gałkę można wymienić, naprawdę robi się to w banalny sposób. Jak widzicie, wszystko jest na gwincie. Chyba zostanę na razie przy tej nieco dłuższej. Wygląda to naprawdę dechę. Podsumowując, cały zestaw w pełnej okazałości. Baza, pedały, kierownica, shifter ręczny. Tak to wygląda. No i kubeł. No muszę powiedzieć, że to będzie długi dzień lub dwa oczekiwania na paczkę z kokpitem. No ale później też nie od razu uda się tym, nazwijmy to, wyjechać. No będzie potrzeba jeszcze pewnie chwili, żeby to skonfigurować. No i oczywiście złożyć kokpit, więc no, najbliższy weekend upłynie pod znakiem śrubokręt w ręku i sporo pracy, ale przyjemnej. Sporo zabawy.